Oh my god, oh my god, patrzcie, co tu się dzieje. Czy wy to wszystko widzicie? Ja pierdzielę. Witam was serdecznie. Uki. Nie byłem tu, pff, powiedzieć sto lat, tak jakbym nic nie powiedział. No dobra, może nie sto lat, ale bardzo długo mnie tu nie było. Za mną Arka Noego. Arka Noego. Delikatnie sobie kropi deszczyk. Jest jeszcze grudzień, wy to będziecie <laughs> oglądać w styczniu. Oczywiście jak zwykle poślizg Łukiego, czy poślizg, tyle materiału. W planach dzisiaj, o ile pogoda nie pokrzyżuje mi szyków, dwa, trzy place. Zaczynamy od Arki, potem ją zobaczycie. Do pierwszego. Zmierzam tam. Jest pierwszy pieniądz. Tu jest. O, to, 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 to. pięćdziesiąt groszy. Tak jest. Widać pięknie. Przed chwilą wpadło pięć groszy, a tutaj e, czekajcie, bo straciłem z oczu. A jest tutaj. Tu, widzicie? Tam, dar, dam, dar, dam, dar, dam. Pierwsze dziś dwieście groszy. Hehe, chyba nikt tu dawno nie był na tym placu. Proszę bardzo. Pięknie, nawet poleżało trochę, bo ściemniało. No pięknie. Subcio. No i tam jest arka, żeby nie było. Buziole. Łuki już pod tyrolką. Pod tamtym urządzeniem. Powiem wam, że nawet całkiem dużo monet wpadło, ale tam nominałowo szału nie było, ale nie o to chodzi. A spod tyrolki tada, sto groszy. Piękności. Lecimy dalej. Dam, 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 tyrolki, ciąg dalszy i piękne, niedawno zgubione dwieście groszy. <laughs> Oczywiście Łuki się cieszy. Proszę bardzo, zawsze przy Arce Noego mam jakichś pomocników. Tym razem jest to piękny buldożek. A tu słuchajcie, leży kasa na oko. Tu jest jeden. Gdzieś tu widziałem drugi. Tutaj. Do widzenia, wszystkiego dobrego. A tu jest drugi pieniążek. O, też grosik. Przelecę to pimpkiem, zobaczymy, co tutaj się dzieje. No i oczywiście musiało się rozpadać, ale Łuki z cukru nie jest, więc podnoszę. Sprawdzam tu pimpeczkiem, co się dzieje. No i tyle. A psiak był cudowny.
Tam były te grosiki. Tada! Kolejne dwieście grosi-, grosików. Dobra, dwieście groszy, dwa złote. A ja brykam dalej. Z tej dziureczki piękny sygnał piętnaście, więc albo grosik, albo pięć ziko. Chyba grosik, bo pięć ziko już by było widoczne. Dobra, grosik. Na żywo. Tada. Jestem w takiej byczej ala piaskownicy. Tada! Kolejne dwieście. No mega. Idę jeszcze łeb wsadzę tam do arki, bo tam czasami przesiadują i popiwkują sobie. Zobaczymy, co tam jest. Arka. A pod arką, już widzicie? Bam, bara, bam, bara, bam, pięćset groszy. <laughs> No mega. <laughs> Morda się cieszy. Ja zaglądam tam do środka i lecę na kolejny plac. <laughs> Idę tam na tą ławeczkę białą, żeby zrobić takie mikro podsumowanie i zobaczcie, co znalazłem. Jakaś zawieszka w kolorze srebrnym, dość ciężkie, ale z tyłu jest jeszcze piasek. Nie wiem, czy to srebro, ale na co wam to wygląda? Bo mi na loda. A dzisiaj jest środa, więc chciałeś Uki? Masz. Mega, jest biżuteria, jest super. Plac numer jeden, czyli Arka Noego zakończona. Moje śmieciągi, jakieś tam śruby, widzicie co to jest, ląduje tu. Oczywiście <laughs> wszystko uwalone. Ja tego na razie nie liczę. Tak to wygląda. Słuchajcie, no monet sporo. No i ten lodzik, zobaczymy to w domu. Fajnie, ja jestem mega zadowolony. Lecę na następny plac. Plac numer dwa. Tu też mi kiedyś fajnie powychodziło. Dużo biżuterii, takie fajne jakieś serduszka. Yy, co to był? Słonik. A zaczynam tu. Kiedyś miałem depozycik. Także lecę. Śmiekwinox, Equinox przerobiony. Czeka na mnie. Kropi sobie deszczyk. Ja się tylko dozbroiłem w kurtkę P D, czyli przeciwdeszczową. Dobra, lecimy. No i jednak zmiana planów, bo tam jest dużo rurek poręczy i trzeba pimpkiem walić, więc przylazłem tu. Pierwszy strzał, czy wy to już widzicie? Tadam, płyciuteńko, dwieście groszy. No, <clears throat> znajdka wypadła, słuchajcie. Kotełeł. Taki kurde, trochę halloweenowy.
<laughs> Nie wiem, co to jest, ale dawało sygnał. No dobra, jakaś przypinka bez, bez tego. <laughs> No pięknie, ale czad. Chodź tu, kocie. Tak jest, z tyłu jest szpikulec, a kotełeł prezentuje się tak. <laughs> Mega. Po kłacie wpadły cztery grosze, teraz dwadzieścia, a ja brykam dalej. Był kot, jest i, smo-, jest i motylek, czyli spineczka. Pięknie, wiosennie. A niech se pada. Ja na kanapie z dupą <laughs> siedział nie będę. Tada! Słuchajcie, jeden euro, jeden euro, co tu się robi? <laughs> Ale czad. Słuchajcie, hiszpańskie. Espana. No pięknie, słuchajcie. Pozdrawiam przy okazji Tomka Kropka i Monię, Krysiaczkę i Chrisa i moją serdeczną przyjaciółkę Tereskę. Buziaczki dla Was i wszystkich, którzy pracują w Niemczech. Mega. Plac numer dwa trzaśnięty. Tylko tyle śmieciorów, tyle fanciorów. Nie liczę tego. Kot chyba fantem tego placu. <laughs> No i to widzieliście mniej więcej wszystko. Tu parę monet na pewno mniej niż na arce, ale i plac dużo mniejszy. Eurak też robi robotę. Lecimy jeszcze jeden. Uuu, nie szkodzi, że pada. Plac numer trzy. <clears throat> Nie wiem, czy będę coś stąd pokazywał, bo żeby film nie był za długi, ale będę na pewno czuł się najbezpieczniej, ponieważ policja, milicja, naprzeciwko mnie milicja. <laughs> Zaczynamy. Oh my god, oh my god, patrzcie, co tu się dzieje. Czy wy to wszystko widzicie? Ja pierdzielę. Słuchajcie, dwa ziko, pięćdziesiąt groszy, jedenaście, tam chyba piątka, ale patrzcie na to. Tego lapsa widzicie? Żeby nie było, że podrzuciłem. Ja pierdzielę, to chyba są dwa euraki. Chyba jeszcze nigdy <laughs> nie znalazłem dwóch euraków, no, ani na plaży. No jasne, że dwa euraki. Ja pierdziu. <laughs> Ale wypad. Masakra. Masakra, co tu się dzieje pod tą huśtawką. Wow! <laughs> Ja pierdzielę, jestem cały w piachu, wybaczcie.
Ciągle pada i plac numer trzy skończony. Tu najmniej śmieciuchów. Poznajmy się. Cześć, jestem Łuki. Ty jesteś Kapsel. <laughs> Kapsel. Słuchajcie, dwa euro. Pierwsze w mojej karierze jeszcze nie trafiłem. No i tyle drobnych. Wszystko będziemy liczyć w domu na podsumowaniu przy ciepłej kawusi. No i witam Was pięknie na podsumowaniu trzech placów zabaw. Po lewej e, Arka Noego, szesnaście złotych sześć groszy, parę zrywek i to coś, o, cień padł. E, nie wiem, mój ekspert od biżuterii damskiej Mirek, czas poszukiwań, widzi w tym muszelkę, ja w tym widzę loda, szajs metal, ale biżu. E, środkowy plac, plac numer dwa, trzy pięćdziesiąt plus euraczek, motylek, no i ten czadowy kot, <laughs> z, że tak powiem, taki halloweenowy trochę. No, zrobił mi dzień, ubawiłem się. Znowu kilka zrywek. I plac numer trzy, pięć osiemdziesiąt jeden i dwa euraki. Dzisiaj takie normalnie szał w, szał w kapciach. Chociaż deszczowy dzień i kapci nie polecam. Także pięć osiemdziesiąt jeden plus dwa euro. No i całość dwadzieścia pięć trzydzieści siedem i trzy euraki. Jakbyśmy je policzyli po cztery złote. Jakby nie chciał trzydzieści siedem trzydzieści siedem, więc myślę, że całkiem fajnie to wyszło. Oj, pardon. Jeszcze na chwilę będziemy się widzieć od przodu. No. Jest ze mną Simba. No i tak, to deszczowy, deszczowy grudniowy dzień. Fajnie. Ja się cieszę. Uwaliłem się tym piachem, <laughs> cały przemokłem. I, i co? I było fajnie. Widzieliście, co powpadało. Monetki polskie, zagraniczne. No, widzę, że masz ochotę iść. No to idź. Simba, nie ma parcia na szkło, jak co niektórzy. No, poleciał. Także dziękuję Wam bardzo. Taki odcinek placowy, dawno nie byłem. Zarosłem trochę, ale obiecuję, że to się zmieni wkrótce. No i tyle. Trzymajcie się, miłego dnia, popołudnia, wieczoru. I dzięki, że jesteście. Do następnego.